Maciej Kurzajewski przerwał milczenie. Dosadnie odniósł się do afery z Pauliną Smaszcz, te słowa wywołały burzę. Maciej Kurzajewski w inteligentny sposób odpowiedział na internetowe zaczepki Pauliny Smaszcz. Gdy ona w kilku postach rozpisywała się na temat obecnego związku byłego męża, jemu wystarczyło zaledwie jedno zdanie. Internauci zaczęli mu gratulować. Maciej Kurzajewski odpowiedział Paulinie Smaszcz. Niedawno była partnerka prezentera TVP ponownie odpaliła się w mediach społecznościowych. W kilku postach zaczęła wprost wytykać zachowania byłego partnera i Katarzyny Cichopek, które według niej są niemoralne. Przypomnijmy, że Paulina Smaszcz ma przed sobą sądową batalię jednakowo z byłym mężem oraz jego aktualną partnerką. Mimo to chętnie nadal wraca do ich relacji w internecie. Tym razem Maciej Kurzajewski nie mógł pozostawić bez odpowiedzi kolejnego ataku gwiazdy. W krótkim poście srogo podsumował całą sytuację. Maciej Kurzajewski staje w obronie swojego związku. Obecnie para prowadzących Pytania na śniadanie odpoczywa na rajskich wakacjach w Grecji. Z wyjazdu oczywiście publikują zdjęcia, a pod jednym z nich Maciej Kurzajewski pozostawił wymowny opis. Ciesz się ciszą. Wraz ze zdaniem dodał także hasztagi, które bez wątpienia odnoszą się do zachowania jego byłej żony. Dziennikarz dodał od siebie, kratka żyj swoim życiem. Internauci współczują Maciejowi Kurzajewskiemu. Paulina Smaszcz tworzyła małżeństwo z gwiazdorem TVP przez 24 lata. Wspólnie doczekali się dwóch synów, jednak ich relacja rozpadła się w 2020 roku. Biorąc pod uwagę poczynania gwiazdy z ostatnich miesięcy, wielu internautów zaczęło stawać po stronie Macieja Kurzajewskiego w medialnym konflikcie. Patrząc na zachowanie pana byłej żony, nie trudno jest dojść do wniosku, że nie miał pan łatwego życia z tą kobietą. Pan powinien dostać jakąś nagrodę za wytrwałość. Milczenie jest złotem. Mistrz ciętej riposty.